Nieprawdopodobne, po raz pierwszy w historii udało nam się sfilmować żywą kałamarnicę kolosalną. Ludzie próbowali ją znaleźć od ponad 100 lat, organizowano specjalne wyprawy i w końcu się udało. Przez 100 lat znaliśmy ten gatunek głównie z resztek znajdowanych w żołądkach wielorybów i ptaków morskich, stąd wiedza o jego istnieniu, ale jeszcze nigdy nie udało nam się go sfilmować. Ten sfilmowany tydzień temu osobnik to jeszcze dziecko, ma zaledwie 30 cm długości, ale dorosłe, kolosalne kałamarnice mogą osiągać nawet 7 metrów i ważyć do 500 kg, co czyni je najcięższymi bezkręgowcami na świecie. Dla porównania kałamarnice olbrzymie mogą być dłuższe, do 13 metrów, ale są znacznie lżejsze. I mija dokładnie 100 lat, odkąd ten gatunek został nazwany w 1925 roku na podstawie dwóch macek znalezionych w żołądku kaszalota. W 2007 roku udało się złowić doskonale zachowany okaz kałamarnicy kolosalnej o długości około 10 metrów i masie prawie pół tony i został on zamrożony i przetransportowany do Nowej Zelandii, a w 2008 roku naukowcy zaczęli rozmrażać tą kałamarnicę wyłowioną przez rybaków i do dziś ten zachowany okaz można oglądać w muzeum w Nowej Zelandii. Więc teraz czekamy tylko na nagranie dorosłej kałamarnicy kolosalnej. To w ogóle świetny prezent dla mnie, bo dokładnie 14 kwietnia minęły 4 lata, odkąd wrzuciłem swój pierwszy naukowy film na TikToka, więc jeśli oglądacie mnie od dawna i chcecie zrobić mi prezent, to zagłosujcie na mnie w konkursie na Influencera Roku, link jest w bio i w komentarzu. Wystarczy kliknąć, zajmie wam to 10 sekund, nie trzeba podawać żadnych danych osobowych. Dzięki!